<laughs> Dobra, jedziemy, panowie. Kurwa, Marian. Jadę! Opa! A da mu pan? Da mu pan? Daj mu, daj mu.
Ej, czekaj, jadę w koło.
O, no moje skille?
Pokaż, pokaż.
<laughs> Hamulce mi się zepsuły! Hamulce mi się zepsuły, Michał.
Rób se tak dalej, gównia.
Ma ktoś imbuls.
Ciągłeś tak
Hamulce.
Średnia hamulec.
Co?
Średnia hamulec są.
Panowie, do góry! Do góry! Jeszcze! Jeszcze, proszę. Oj!
Dawaj.
Pan słaby, to nie jest obiad.
Oj, pomóż.
Ej, to się nie trzyma, to za chuj się nie trzyma. To ciężkie. Ej, to chuj nawet ładnie.
Podnieś. Tu.
Moje tego.
Spadnie.
Słabo nie całych rąk.
Spadnie mi hulajnoga.
Właśnie, że nie spadło. Wtedy będzie śmiesznie.
Trawę i.
Spokojnie wpadł mam 4 chwile. Dla mnie, dla ciebie, dla mamy i brata. Minęły już dni, co są zimne. Wrócą, jak wysadzę chaina w brylantach. Ale hold on, jestem wyżej, będę wyżej. Dobrze widzę, coraz bliżej. Bo nie śpię tydzień, abyśmy mogli spać widokiem na góry i skały i na oceany, na fiordy norweskie i cztery polary. Założę na siebie jak dress code dolary. Jak buty do pary, bagietka i Paryż. I fitujemy do siebie sercem mi, więc proszę nie złam go. Wylałem już tyle krwi.
A my to musimy... Majek, ty to ściągaj potem.
Somalik Dom Perignon.
Aha!
Nie lubisz, jak znikam wieczorami.
Nie, ty jesteś wyższy. A, wyższy! Wyższy! Tak, kopam to próbowałem ci spróbować. Dzień dobry, z tej strony Komenda Miejska Policji.
Ja nie chciałem przejechać przez ten przejazd.
Ale niech pan wytłumaczy, bo nie wiemy, o co panu chodzi.
No ja nie chciałem przez to przejście dla pieszych przejechać. Ja chciałem poprowadzić, ale przejechałem.
Po to. Zero trakcji.
A.
Dabin.
Przepraszam.
A bo to jedynka jest.
Ej, bo ma przeszkadzam.
Ale w nocy ładnie widać. Dawaj. Dawaj. Pełny gaz. No pełny gaz, ona straci trakcję. <laughs> A moje lampki się odbijają?
Wyjebał się.
Brawo.
Dawaj. Dawaj, ale dawaj. Nie czekaj. Dawaj, <laughs> dawaj. Ale idzie, ale idzie.
Daj mu. Daj mu, panie, daj mu. Dawaj. Dawaj, misiu. Dobra, no to chodź.
Trzeba mu zrobić zdjęcie, jak on wchodzi do alkoholowego i pokazać.
Filmik mam nagrany.
Tak?
No nagrywam. Dawaj. Jakiej z tej strony. Ciepło, oponka. Trzeba będzie za niedługo wymienić. Za niedługo trzeba będzie wymienić. Dzisiaj jest mokro, to tak podymić można. Tak się nie zużywa jak na suchym asfalcie. Ciemno jest, nie widać. Ciemno jest, nie widać.
To było tam. No. Trzy.
To baba ze szkoły.
Tu się nam nie dograł dźwięk, ale ogólnie kolega chciał przejechać przez rów. No. No i przejechał, ale to tak średnio.
If I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Yo, if I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking a first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skill since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics, don't call me a rapper, I'm really an artist. This weren't by chance or luck. I took one shot and I hit my target.